Witam Was, moje dzieci. Dzisiaj będę Wam czytał pierwszą bajkę pod tytułem Hulk. Mam nadzieję, że sobie dobrze dzisiaj pośpicie. Chyba że oglądacie ten odcinek rano. Bruce Banner był zdolnym i świetnie wykształconym w dziedzinie fizyki naukowcem, który uwielbiał swoją pracę. Zajęcie było bardzo odpowiedzialne. Bruce był szefem zespołu opracowującego projekt eksperymentalnej bomby gamma. Projekt był realizacją jego wizji, a bez Bruce'a nie miałby większych szans na powodzenie. Naukowiec lubił przychodzić wcześniej rano do swojego laboratorium w bazie wojskowej. Najlepiej pracowało mu się, kiedy był zupełnie sam. O, widzicie? Któregoś dnia swoim zwyczajem zjawił się w pracy przed wszystkimi i zaparzył sobie herbatę. W głowie kłębiły mu się myśli dotyczące serii nowych eksperymentów związanych z projektem bomby gamma. Wow! Pierwszy projekt miał już nawet dokładnie opracowany i cieszył się, że przed nim kolejny dzień pełen emocjonujących wrażeń. Bruce nie słyszał zbliżających się korytarzem kroków. Banner! Ostry głos jego przełożonego, generała Rossa, tak przestraszył Bruce'a, że ten wylał sobie nową koszulę prawie całą herbatę. Ale nabrudziłeś. Generał Ross pokręcił głową. Musisz bardziej uważać. Pracujesz z naprawdę niebezpiecznymi substancjami. No to nieźle. Się zaczyna. Bruce wiedział, że w obecności szefa nie powinien tracić panowania nad sobą. Praca była dla niego zbyt ważna. Wiedział też, że nikomu wcześniej nie udało się wykorzystać technologii promieni gamma w sposób, w jaki zamierzali to zrobić on i jego zespół. Dzięki pracom wykonywanym na zlecenie armii mógł wyrobić sobie nazwisko. A kiedy stanie się już uznanym naukowcem, będzie mógł przeprowadzać badania i eksperymenty na własny rachunek. No, no, zobaczymy.
Bez konieczności wysłuchiwania rozkazów dyszących mu w kark przełożonych. Muszę z tobą rozmawiać, powiedział Ross. Harmonogram się zmienił, przyspieszymy produkcję bomby. Góra się niecierpliwi. Jeśli do końca miesiąca prototyp nie będzie gotowy, obetną nam fundusze. Rozpoczynamy testowanie już dziś. Ho, ho, ho. Bruce nie wierzył w to, co słyszał. Ależ generale, zaczął tłumaczenie, prototyp nie jest jeszcze dopracowany, tyle rzeczy może pójść nie tak. Ryzykuje pan życie ludzi, może być wiele. Przerwał, widząc znany mu wyraz twarzy przełożonego. Generał Ross kipiał gniewem, zmrużył oczy i przeszył naukowca wzrokiem. To się musiał czuć. Chyba się nie rozumiemy, rzucił ostro. To jest rozkaz. Bomba będzie gotowa do południa, albo możesz szykować swoją rezygnację. Czy wyrażam się jasno? Bruce nie akceptował takiego traktowania. Jednak praca wiele dla niego znaczyła. Mimo tysiąca wątpliwości odpowiedział. Tak jest! Bruce Banner nie lubił, gdy go zastraszono lub gdy mu grożono. Od razu wróciły wspomnienia z dzieciństwa, kiedy w szkole i na podwórku dokuczały mu starsze dzieci. Bruce był słabowitym chłopcem o delikatnej budowie. Nie był popularny wśród rówieśników jako dziecko, nie miał zbyt wielu przyjaciół. Nosił za duże okulary i często też za duże ubrania. A najgorsze było chyba to, że lubił uczyć, interesowały go zwłaszcza nauki ścisłe. No to mądry musiał być. Wydawało mu się, że nie ma granic tego, co człowiek może w tej dziedzinie osiągnąć. E, a tu pisze wydawało mu. Podobało mu się, że wszystko na świecie jest od siebie zależne i połączone.
na poziomie molekularnym. Świat był fascynującym miejscem i Bruce nie rozumiał, że kolegów z klasy może w ogóle nie obchodzić, jak to wszystko działa. On sam od najmłodszych lat marzył o karierze naukowca i wielkich odkryciach, które staną się jego udziałem. Interesujące. Bomba gamma nie była gotowa. Bruce był o tym przekonany. Spiesz... Przyspieszenie testów mogło nie tylko zniweczyć lata ciężkiej pracy, było także lekkomyślnym posunięciem, które zagrażało bezpieczeństwu, a przecież nie zostały jeszcze zamierzone ewentualne negatywne skutki dla środowiska. Eksperyment miał się zacząć za kilka minut. Komputery wskazywały, że jak dotąd wszystko idzie dobrze. Obszar, na którym miał się odbyć test, był pusty, temperatura niemal idealna. Wydawało się, że przeprowadzenie całej akcji nie można było wybrać lepszego dnia. Generał Ross był podekscytowany. Bruce chyba nigdy wcześniej go takiego nie widział. Hmm. I choć Banner naprawdę się martwił, jakaś jego część podzielała entuzjazm generała. Atmosfera ekscytacji w laboratorium była chyba zaraźliwa. W końcu za chwilę wszyscy mieli stać się świadkami historycznego wydarzenia, które mogło mieć kolosalny wpływ na przyszłość nauki. I miało się to stać dzięki teoriom Bruce'a, dzięki latom jego ciężkiej pracy. Dwie minuty. Ross rozpoczął ostatecznie odliczanie. Nagle wzrok Bruce'a przyciągnęła migająca na czerwono lampka, na której na jednej z konsol. Coś było nie tak. Na ekranie pojawił się punkt szybko przesuwający się w kierunku schronu bombowego B na północnym krańcu obszaru. To właśnie tam za chwilę miał zostać przeprowadzony test. Co to? Zaczął Bruce, po czym krzyknął na całe gardło. Przerwać odliczanie. Tam ktoś jest. Niemożliwe, odparł zimno generał Ross. Jeśli już, to pewnie jakiś zwierzak albo system się myli. Niczego nie przerywamy, zdecydował. Została minuta do detonacji. No, no, niedużo.
Bruce zastygł w bezruchu. Musiał coś zrobić. Był przekonany, że komputery nie sygnalizowały ani obecności zwierzęcia, ani żadnego błędu systemu. Tam był człowiek, a on nie mógł dopuścić do tego, by niewinna osoba stała się ofiarą eksperymentu, którego skutki trudno nawet przewidzieć. Ten dzień, jego wielki dzień, nie tak miał wyglądać. Kierowany nagłym impulsem, Bruce wybiegł z pomieszczenia i rzucił się do wyjścia prowadzącego na teren próby. Wiele razy ryzykował, ale nie mógł w takiej sytuacji stać bezczynnie. Banner, wracaj tu natychmiast. Co ty wyczyniasz? Krzyczał za nim generał Ross, a pozostali pracownicy patrzyli tylko w osłupieniu. Ale naukowiec był już przy drzwiach i nikt nie mógł go powstrzymać. Po chwili wsiadł do zaparkowanego przed wejściem auta i ruszył w kierunku północnego krańca. Był piękny słoneczny dzień. Rick Jones wybrał się na przejażdżkę. W pewnym momencie dotarł do bramy z napisem Niebezpieczeństwo, wojskowy obszar testowania. Zakaz wstępu. Rozejrzał się po okolicy. Było pusto, w oddali majaczył tylko jakiś nieduży, chyba blaszany budynek. Rick postanowił zbadać nieznany teren. Wysiadł z samochodu i ruszył do bramy. Przez chwilę mocował się z zamkiem, w końcu zdołał go otworzyć. Wrócił do auta i wjechał na wojskowy teren. Jeździł przez kilka minut i nic się nie działo. Okolica wydawała się dość nudna i spragnionym wrażeń Rick był nieco rozczarowany, ponieważ nie znalazł niczego ciekawego także w pobliżu budynku, pozostawił, postanowił wracać. Przepraszam. Nagle dostrzegł zbliżający się w jego kierunku wojskowy samochód. No ładnie, pomyślał, teraz dostanę za swoje. Wiedział, że nie zdoła uciec, przygotował się więc na spotkanie z kierowcą auta, który wymachiwał rękami i rozpaczliwie próbował zwrócić na siebie uwagę.
Uciekaj! Głos nieznajomego wreszcie przedarł się przez hałas silników. Rick nie rozumiał tego, co się dzieje. Był niemal pewien, że zostanie zatrzymany, może nawet aresztowany, ale na nic takiego chyba się nie zanosiło. Poza tym człowiek, który do niego krzyczał, nie wyglądał wcale na żołnierza. Ubrany był w biały fartuch i miał wielkie okulary. Tajemniczy naukowiec wyskoczył ze swojego auta, biegł prosto na Ricka i pociągnął go w stronę blaszanego budynku. Szybko, do schronu! Krzyknął. Rick, nadal nie rozumiejąc, po co to całe zamieszanie, zobaczył panikę w oczach człowieka i posłusznie pobiegł za nim do budynku. Został do niego wepchnięty, po czym drzwi się zatrzasnęły. I wtedy nagle zrobiło się biało. Blask był oślepiający. Po kilku chwilach poświata nabrała zielonego odcienia. Przez parę sekund Rick nie wiedział, przepraszam, przez parę sekund Rick nic nie wiedział. Za to doskonale słyszał. Rozległ się głośny łomot, jakby tuż obok uderzył piorun. Potem światło zaczęło słabnąć, aż wreszcie całkowicie znikło. Rick wyjrzał ostrożnie przez okno. Na zewnątrz zobaczył człowieka w białym fartuchu. Leżał tuż przy drzwiach. Rick głośno przełknął ślinę. Zdaje się, że miał miejsce jakiś wybuch. Eksplozja powaliła naukowca, który z takim zapamiętaniem nakłaniał Ricka do schronienia się w bunkrze. Być może uratował mu życie, a teraz sam leżał nieprzytomny lub, co gorsza, martwy tuż przy wejściu do budynku. Rick postanowił sprawdzić, czy może pomóc nieznajomemu. Powoli zbliżył się do drzwi i uchylił je. Rick spojrzał niepewnie na leżącego na ziemi człowieka.